Karcie dnia, z uwagi na to, że jestem w tej chwili na wyjeździe i za bardzo tutaj nie mogę w tej chwili kłaść Wam wszystkich 12 kart dla każdego znaku. Dlatego też dzisiaj, kochani, dla czterech żywiołów tak to sobie zrobimy. Natomiast w dniu jutrzejszym oczywiście tradycyjnie polecimy sobie ze wszystkimi kartami, bo dzisiaj na wieczór powinnam tutaj śmiało do Was dojechać. Kochani, pierwszy żywioł, żywioł wody. Co Wy dzisiaj macie? Kartę koła. I bardzo dobrze, słuchajcie, jest to oczywiście karta koła fortuny, a więc spodziewamy się dzisiaj, moi drodzy, wszystkiego co najlepsze, raczej tych szczęśliwych klimatów, szczęśliwych jakichś, powiedzmy, obrotów sytuacji, bo przeważnie tak te koło fortuny zadziała, ale pamiętajmy również o tym, że koło może również obrócić się przeciwko nam, to znaczy mogą to być jakieś, powiedzmy, słabsze momenty w ciągu dzisiejszego dnia, bo jak sami wiemy, karta koła, w zależności od tego, jak się coś potoczy, jak się coś obróci, może być przeróżne. I to w dużej mierze, kochani, będzie zależało tak naprawdę od Was, z uwagi na to, że to jest karta przeznaczenia, to jest karta czegoś, na co nie mamy wpływu. Czasami, powiedzmy, jakieś pewne na przykład decyzje w dniu dzisiejszym mogą się tak po prostu poukładać, że nieco niekorzystniej te koło się dla nas zakręci. Pamiętamy również o sytuacji, że karta koła również jest sytuacją, w której pewne sprawy, które być może co niektórzy z Was uważali, że już odeszły, że już ich nie ma, one zwyczajnie po prostu mogą dzisiaj się zadziać albo powtórzyć, wrócić na nowo do Waszego życia. Dobra, mamy kartę żywiołu wody za sobą. No to w takim układzie ogień dla równowagi. A ogień, kochani, dzisiaj wybory i decyzje. Jakieś sytuacje, w których zwyczajnie Wy dzisiaj możecie po prostu, moi kochani, planować, snuć scenariusze, rozważać, co należy zrobić, a czego nie zrobić. Jakaś taka sytuacja, w której po prostu dzisiaj możecie snuć przeróżnego rodzaju po prostu wizje, fantazje w danym temacie. Możecie również stać przed wieloma wyborami, uważać, że każdy z nich ma jakieś dosyć znaczące, fajne znaczenie. No i tutaj właśnie co niektóre tutaj osoby mogą zwyczajnie po prostu, moi kochani, zastanawiać się, co wybrać, jaką drogą podążyć, jaką, powiedzmy, ścieżkę no tutaj rozważyć, tak, pod wzgląd. Jednym słowem dzisiaj bawimy się lekko w marzyciela, w takiego fantastę, który po prostu rozważa różne opcje, snuje gdzieś te plany i dokonuje pewnego rodzaju wyborów. Dobrze, moi drodzy, no to w takim układzie teraz powietrze. A cóż powietrze? A powietrze, kochani, zamyka pewne stare tematy i otwiera się na nowe. Pokazuje Wam się karta bramy, a więc taka sytuacja, w której większość z Was może na przykład w dniu dzisiejszym stwierdzić, dobra, zamykam tą starą, niewygodną przeszłość i wchodzę w coś nowego. Już nie chcę patrzeć się za siebie, już nie chcę się oglądać wstecz. I bardzo dobrze, kochani, czasami jak coś jest po prostu niefajne albo niefortunne dla Was, albo tak wiecie, no ciulowo się po prostu roztacza, to czasami należy po prostu powiedzieć basta, dosyć, chcę iść dalej i nie będę oglądała się za niczym, czy też oglądał się za niczym. A więc dzisiaj zwyczajnie pchamy po prostu nasze życie do przodu, gdzieś gnamy przed siebie i też tym samym, moi kochani, tutaj jakby w ten sposób wchodzimy w jakieś, powiedzmy tutaj, nasze swoje jakieś sprawy, ale całkowicie nowe, zostawiając za sobą pewne klimaty. No i moi drodzy, Ziemia. A Ziemia, cóż, fajnie. Ziemia bardziej w takich klimatach, powiedziałabym, stricte miłosnych, uczuciowych w większości, bo to są kielichy, ale oczywiście też nowe sprawy, jakiekolwiek by one nie były. To są takie piękne stany, w których wasze serce bardzo mocno się emanuje tą miłością, uczuciem, kierujemy się tym głosem serca, stwarzamy sobie szansę na coś pięknego, tak, na piękny, szczęśliwy związek, no bo to jest właśnie ta rozkwitająca, rozlewająca się wręcz miłość, tak, i takie pobudzenie tutaj waszych uczuć czy emocji, czy też, no, nazwijmy to nawet tego serca, do pracy, do tego, że aż całym sercem w coś wchodzimy. I moi drodzy, czasami też i okazujemy też te emocje, tak, bardzo, bardzo mocno albo bardzo mocno w ogóle generalnie ich potrzebujemy i też tym samym one są w nas. Tutaj jakby w ogóle nie ma kierowania się głosem rozsądku czy czymkolwiek innym, tylko po prostu płyniemy za uczuciem i za tym sercem. Kochani, tak to dla Was się przedstawia w dniu dzisiejszym. Ja tutaj, no z uwagi na to, że będę dzisiaj w podróży, bo za chwilę wyjeżdżam z powrotem do swojej miejscowości, w której mieszkam. Nie będę tutaj za bardzo teraz miała czasu na to, żeby rozkładać dla Was inne rozkłady w dniu dzisiejszym, ale też tym samym zapraszam Was wszystkich oczywiście na jutro, na tradycyjną kartę dnia dla wszystkich 12 znaków zodiaku i mam nadzieję, kochani, że no ta cztero powiedzmy tutaj etapowa karta dnia dla tych Waszych żywiołów jako tako Wam się posprawdza. Buziaki.